Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Żyjemy teraz w czasach, gdzie zmiana pracy przychodzi nam dosyć łatwo. Kiedy tylko zaczyna coś być nie po naszej myśli, na przykład chcemy więcej zarabiać, a tutaj mamy poczucie, że nie ma na to możliwości, albo chcemy wyższego stanowiska, bo też w danym miejscu nie ma na to możliwości, to zmieniamy pracę, idziemy dalej. I tutaj jakby w tym aspekcie jest wszystko okej, bo zakładam, że jesteś świadomy tego, co chcesz osiągać, w jaki sposób chcesz się rozwijać, masz poczucie tego, do czego dążysz. Ale często też jest tak, że po prostu masz poczucie w danym miejscu, w danej pracy, że ty nie chcesz, że nie dogadujesz się z współpracownikami, z szefem, za mało zarabiasz, a nawet nie podejmiesz próby osiągnięcia podwyżki. Jest nie tak. Czujesz, że jest nie tak, więc pierwsze rozwiązanie, jakie przychodzi ci do głowy, to jest zmiana pracy. I niby wszystko w porządku. Tylko jeżeli nie zdiagnozujesz powodu, z jakiego w danym miejscu jest ci niewygodnie, nie tak, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że pójdziesz do nowej pracy, popracujesz, wdrożysz się w to, to środowisko i za chwilę będzie to samo. Kolejna rzecz, szukając nowej pracy, innej pracy, wbrew pozorom ona nie będzie inna. Będziesz w jakiś sposób szedł tymi samymi torami. Trafisz w bardzo podobne środowisko, środowisko, które do tej pory cię denerwowało, drażniło, z którym nie mogłeś się porozumieć. I dalej będziesz to kontynuować. Znowu dojdziesz do tego samego punktu, że nie dogadujesz się z innymi, masz poczucie, że inni cię nie rozumieją, nie ma podwyżki, nie ma awansu, znowu pomysł, zmiana pracy i tak dalej, i tak dalej. Krążysz, krążysz, idziesz tymi samymi torami. I pytanie, co z tym można zrobić? I czy w ogóle coś można zrobić? Pierwsze to jest zastanowienie się tak naprawdę, jaki jest twój cel, misja w życiu, co chcesz osiągnąć. I może ci się wydawać, że a, wszyscy się pytają o cel, misję życiową, to jest takie śmieszne i niepotrzebne, w ogóle po co się nad tym zastanawiać. Ale jeżeli będziesz wiedzieć, jaki masz cel, misję, co chcesz robić, co jest związane z twoją pasją, z tym, co cię cieszy, co, co lubisz robić, to tak naprawdę potem te wszystkie rzeczy niżej zaczynają się temu podporządkowywać.
Już Dilts o tym pisał i była i ułożył to w takiej piramidzie. Jeżeli jesteś świadomy swojego celu, swojej misji, dalej, jeżeli masz silne poczucie swojej tożsamości, tego, kim jesteś, to wszystkie pozostałe poziomy, jak umiejętności, zachowania, środowisko, otoczenie, to wszystko temu zaczyna się podporządkowywać. Bo jeżeli właśnie zmian dokonujesz tylko na tych obszarach środowiska, otoczenia, no to nie oczekuj efektów. Nie oczekuj tego, że nagle zaczniesz się dobrze czuć w miejscu, które tak naprawdę niewiele się zmieniło. Okej, może przeprowadziłeś się do innego miasta. No i przez chwilę w jakiś sposób odczuwasz różnicę. Ale dalej nie zdiagnozowałeś problemu, nie zdiagnozowałeś swojego celu, swojej misji, tego, co tak naprawdę chcesz robić w życiu, więc to środowisko nie zmienia się. I zaczynasz znowu odczuwać te same niedogodności, te podobne problemy zaczynają się pojawiać. Natomiast jeżeli znajdziesz swój cel, misję, co chcesz robić, to tak naprawdę wszystkie pozostałe rzeczy zaczną się, zaczną się temu podporządkowywać. Bo jeżeli będziesz wiedział, co chcesz robić, no to będziesz wiedział, jakie umiejętności powinieneś mieć, jakie zachowania z tym się wiążą. Zmienisz tak naprawdę środowisko, bo mając świadomość swojego celu, mając już inne zachowania, inne umiejętności, to środowisko, które było do tej pory, przestanie cię kompletnie rozumieć, ty przestaniesz zupełnie też ich rozumieć i zaczniesz tworzyć sobie nowe środowisko z ludzi, którzy współgrają z tobą. Więc też wtedy zacznie się to zmieniać. Nie w drugą stronę, nie doszukiwać się najpierw zmian w środowisku, w tych poziomach nazywanych niższymi, ale zacząć od uświadomienia sobie tego, co ty chcesz robić. I wtedy nawet w tej obecnej pracy można ją na nowo pokochać, można zostać w tej samej pracy, jeżeli sobie uświadomisz, jaki jest tego cel, co ty tak naprawdę chcesz robić w tej pracy, czy daje ci ona takie możliwości związane z tym twoim celem, misją i wtedy na nowo możesz pokochać swoją nową, obecną pracę, a nie zmieniać jej na nową, a tak naprawdę taką samą. Tak rządzą nami pewne mechanizmy, że szukamy rzeczy podobnych. Wydaje nam się, że coś zmieniamy, ale tak naprawdę szukamy rzeczy podobnych, podobieństw. Więc podobnie jest ze zmianą pracy. Jeżeli nie uświadomisz sobie, czego ty tak naprawdę chcesz, co tak naprawdę chcesz robić w swoim życiu, to będziesz szukał bardzo podobnej pracy, gdzie będziesz mógł wykorzystywać umiejętności, które już masz, zachowania, które już masz. To też oczywiście przekłada się na nasze nawyki, bo umysł lubi rzeczy, które, które zna, które są już uporządkowane, stałe, a nie nowości. Więc dla niego też to będzie bardzo duże wyzwanie. On doceni to dopiero później, Ale na początku dla niego to też będzie nowe wyzwanie i duże wyzwanie. Więc zacznij od tego, nawet jeżeli teraz myślisz o zmianie pracy, o tym, żeby znaleźć nową pracę, to zacznij od uświadomienia sobie, z jakiego powodu tę pracę chcesz zmienić. Czy ona nie spełnia uświadomionego twojego celu życiowego, tego, co tak naprawdę chcesz robić? Czy po prostu chcesz zmienić, bo myślisz, że coś się jednak zmieni i samo się zrobi? Więc zastanów się, czy ta praca, którą obecnie masz, jest w stanie pomóc ci w realizacji twojego celu, twojej misji życiowej, czy daje ci silne poczucie tego, kim jesteś i czy to poczucie jest spójne tak naprawdę z tobą, czy rzeczywiście taki się czujesz, czy jest to poczucie tożsamości tego, kim, kim tak naprawdę jesteś. No i dopiero potem analizuj umiejętności, zachowania, czy to wszystko jest ze sobą spójne. A jeżeli nie, tak nie jest, no to rzeczywiście jest ten moment, żeby zmienić pracę, ale poszukać takiej pracy, która właśnie odpowie Ci na te pytania, które przed chwilą Ci zadałam. Czy, czy pozwala Ci realizować Twoją misję, Twój cel życiowy i czy daje Ci silne poczucie Twojej tożsamości, czy to, co będziesz w niej robić, jest spójne z Tobą. To powinno być dla Ciebie najważniejsze, jeżeli myślisz w ogóle o zmianie pracy. A nie zmiana dla samej zmiany, bo tak jak mówiłam, to będzie tylko zmiana pozorna. Tak naprawdę dalej będziesz dążyć i jechać tymi samymi torami. Nic się więcej nie zmieni. Może dojdzie Ci tylko trochę więcej poczucia frustracji, zmęczenia, bo za chwilę poczujesz, że tak naprawdę nic się nie zmieniło i dalej tkwisz w tym samym. A chyba nie o to chodzi. Więc trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!